W tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku królem Rzeczpospolitej Obojga Narodów został Stefan Batory. Wraz z nowym monarchą do kraju przybyło jego prywatne wojsko. Oprócz licznej jazdy, także tak zwani hajducy, czyli doborowa węgierska piechota. Formalnie pełnili oni funkcję królewskiej gwardii. Szybko jednak okazało się, że monarcha nie ma zamiaru wykorzystywać sprawnych piechociarzy wyłącznie do swojej ochrony. Hajducy wzięli udział we wszystkich wojnach toczonych przez króla, najpierw w konflikcie ze zbuntowanym Gdańskiem, potem zaś w kampaniach przeciwko Moskwie. Odznaczyli się w ich trakcie wielką skutecznością. Okazali się nie tylko wprawieni w wojennym rzemiośle, lecz także zawzięci i zdeterminowani. A przy okazji okrutni, skorzy do rabunku i trudni do utrzymania w ryzach. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej opowiem Wam o tej mało znanej, a interesującej formacji, która stała się wzorem dla polskiej piechoty wybranieckiej. Ilustracją dla tego materiału będą ujęcia, jakie wykonałem rekonstruktorom historycznym z grupy Polish Haiduking Team. Jest to ekipa odtwarzająca właśnie piechotę węgierską z czasów Stefana Batorego. Jesienią towarzyszyłem jej w weekendowym obozie połączonym z przemarszem i grą fabularną w malowniczej dolinie rzeki Pilicy. Jeżeli jesteście zainteresowani działalnością Polish Haiduking Team, chcielibyście zacząć przygodę z rekonstrukcją historyczną, zapraszam Was na ich profil Facebook, na którym dzielą się bieżącymi informacjami dotyczącymi działalności. Link znajdziecie w opisie. Hajducy na służbie Batorego wyróżniali się w Rzeczpospolitej. Ubrani z węgierska w dołmany i bogato szamerowane delie, wąskie spodnie, charakterystyczne trzewiki i filcowe magierki. Wąsaci, dobrze zbudowani, czarniawi sprawiali wrażenie ludzi groźnych i półdzikich. W rzeczywistości jednak byli dobrze wyszkoloną formacją piechoty, wyróżniającą się na tle innych tego typu oddziałów. Jeszcze w pierwszej połowie szesnastego wieku, choć istniała już piechota typu strzelczego, wciąż zdarzali się piechociarze rodem z średniowiecza, zakuci w pancerze i wyposażeni w broń drzewcową. Na zachodzie Europy ewoluowali z czasem w formacje dwojakiego rodzaju – pikinierów i muszkieterów. Ci pierwsi posługiwali się długimi pikami i bronią białą, a drudzy prowadzili ostrzał z broni palnej. Hajducy byli zorganizowani w zupełnie inny sposób. Nie nosili pancerzy, nie dzielono ich na walczących pikami i strzelających z muszkietów. Każdy z nich dysponował przede wszystkim lądową rusznicą, bronią krótszą i łatwiejszą w obsłudze od muszkietu.
nie wymagającą dźwigania specjalnego widelca, na którym muszkieter opierał swoją broń. Mniejsza waga i rozmiar rusznic pozwalały węgierskim piechociarzom na łatwe zarzucenie ich na plecy i kontynuowanie walki bronią białą. W tej grupie hajducy używali przede wszystkim szabel i tasaków, a także różnego rodzaju toporów czy czekanów. Hajducy co do zasady nie używali długiej broni drzewcowej. Przynajmniej na papierze czyniło ich to mniej skutecznymi podczas walki z jazdą. Na pewno nie byli też równie groźni w bezpośrednich starciach strzeleckich, co muszkieterzy. Trudno było też od nich wymagać wyrafinowanych manewrów. W zamian za to węgierska piechota była znacznie bardziej elastyczna i uniwersalna, zdolna do realizowania większego wachlarza zadań. Znacznie lepiej radziła sobie też z zadaniami saperskimi. Szczególnie przydatna okazywała się więc podczas oblężeń. Formacje hajduckie dzielone były z reguły na stuosobowe roty, te zaś na dziesiątki. Dowódcą roty był rotmistrz, zastępował go porucznik. W każdej dziesiątce funkcję dowódcy niższego szczebla sprawował dziesiętnik. Na każdą dziesiątkę hajduków przypadał wóz i wyposażenie obozowe. Do tego dochodzili funkcyjni, na przykład bębnicy czy chorąży. Wszyscy ubrani byli w jednakową barwę i wyposażeni na podobną modłę. Organizacja węgierskich hajduków Stefana Batorego stała się wzorem dla piechoty wybranieckiej. Była to formacja stworzona z inicjatywy samego Batorego w ramach reformy wojskowej tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego roku. W przeciwieństwie do hajduków węgierskich, rekrutowanych systemem bębnowych z ludzi luźnych, piechotę wybraniecką zasilali chłopi z królewszczyzn jeden na dwadzieścia łanów. Rozwiązania stosowane od tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego roku w oddziałach piechoty wybranieckiej były kopią tych oryginalnych, węgierskich. Piechota zorganizowana w madziarski sposób wykorzystywana była w Rzeczpospolitej jeszcze w pierwszej połowie osiemnastego wieku. Wróćmy jednak do oryginalnych hajduków węgierskich. Ci przyprowadzeni przez Batorego do Rzeczpospolitej szybko okazali się żołnierzami dość niesfornymi. Już w pierwszych tygodniach swojej obecności w koronie oćwiczyli obuszkami szlachcica, niejakiego Chojnackiego, potem zaś wdali się z Polakami w burdę, w której wzięło udział przeciw sobie kilkanaście set człowieka, jak zanotował pod datą dwunastego czerwca tysiąc pięćset siedemdziesiątego szóstego roku kronikarz Marcin Bielski. W kolejnych miesiącach wytrwale pracowali na swoją opinię skorych dobitki z byle powodu. Ta niezbyt chlubna cecha miała swoje konsekwencje. Szlachcie nie w smak były swawole obcego żołdactwa.
Ostatecznie jednak piechociarze potrafili uciszyć krytyków postawą na polach bitew. Pierwszym poważnym sprawdzianem bojowym hajduków była wojna Batorego z Gdańskiem. Odegrali oni w niej bardzo ważną rolę. Szczególnie zasłużyli się w czasie bitwy pod Lubieszowem. Miała ona miejsce siedemnastego kwietnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Stoczona została między siłami królewskimi pod wodzą Jana Zborowskiego, a gdańskim wojskiem najemnym Jana Winkelbrucha. Bitwę tę często pamięta się przede wszystkim ze względu na udział w niej prototypowej husarii. W rzeczywistości równie ważną rolę odegrała w niej węgierska piechota pod wodzą niejakiego Michała Wadacza. Walczyła ona na prawym skrzydle wojsk królewskich, najpierw wchodząc w wymianę ogniową z landsknechtami, potem zaś ścierając się z nimi w walce na broń białą. W starciach tych hajducy ujawnili swoje dwa największe atuty: wspomnianą uniwersalność i wyjątkowe zawzięcie wobec wrogów. Po chwilowym kryzysie spowodowanym ostrzałem gdańskiej artylerii, hajducy ruszyli do zwycięskiego boju. Posłuchajmy opisu źródłowego. Piechota węgierska uderzyła z prawego skrzydła, ale przerażona hukiem armat na ziemię popadała, żeby się od strzałów ochronić. Dowódca jej, Michał Wadacz, przypomniał jej zaraz wstyd, jaki ją spotka, kiedy przed królem Batorym stanie, jeżeli nie zwycięży. Zerwała się tedy na nogi i w gęste szyki gdańszczan, strzelając z rusznic, niemało zabiła. Nieprzyjaciel zmieszał się, wtedy węgierska piechota szybkim biegiem armatę zdobyła i pozabijawszy kanonierów, na nieprzyjaciela samego je obróciła. Nieprzyjaciel, dotąd nieczynny, myśląc, że łatwo tak małą liczbę zgniecie, wpadł na Węgrów. Wadacz, raniony w kolano, upadając zawołał na swoich, żeby rzuciwszy precz broń palną, mieczów dobyli. Dzielnie się sprawili, częścią włóczniami, częścią mieczami rąbiąc, częścią zręcznie między włócznie się wciskając, tak że piechoty nieprzyjacielskiej szyki połamane zostały. Bitwa pod Lubieszowem zakończyła się wspaniałym zwycięstwem wojsk królewskich. Ujawniła skuteczność piechoty węgierskiej, ale i jej okrucieństwo. Kronikarz Marcin Bielski zwracał uwagę, że hajducy bez cienia litości dobijali rannych żołnierzy gdańskich. Mimo próśb hetmana Jana Zborowskiego nie udało się ich od tego odwieść. Swojemu wodzowi Węgrzy odrzekli podobno, że gdyby to gdańszczanie zwyciężyli bitwę, robiliby dokładnie to samo.
Równie ważką rolę odegrali hajducy także podczas wojen Batorego z Moskwą. Hajducką Gwardię Królewską uzupełniły wówczas dodatkowe jednostki pomocnicze zaciągane w Siedmiogrodzie i Słowacji, a także świeżo uformowana polska piechota wybraniecka. To jednak zaprawieni w bojach Węgrzy wykazywali się szczególną skutecznością i po raz kolejny okrucieństwem. Tym razem wodzem oddziałów węgierskich, także hajduków, był Kasper Bekiesz, bliski współpracownik Stefana Batorego. W pierwszej kampanii moskiewskiej z tysiąc pięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, której celem było zdobycie Połocka, piechociarze węgierscy atakowali tak zwane Zapołocie, odcinek umocnień twierdzy, który uznawano za możliwy do przerwania. Podczas starć jednostki piechoty węgierskiej kooperowały z piechotą wybraniecką. Współpraca ta daleka była jednak od harmonijnej. Między polskimi wybrańcami a Węgrami dochodziło do niesnasek, które przeradzały się czasem w jawne sabotowanie działań. Węgrzy oskarżali Polaków o opieszałość i tchórzostwo. Polacy uważali zaś, że król faworyzuje swoje rodzime jednostki. Brak kooperacji osłabiał potencjał królewskiej piechoty, jednak kronikarz Reinhold Heidenstein i tak wysoko oceniał jej działania, szczególnie zaś Węgrów, którzy według jego słów wytrzymałością wszystkich przewyższyli. Swoją postawę bojową hajducy okupili wysokimi stratami. Po raz kolejny dała też o sobie znać ich łupieszcza natura. Gdy po kilkudziesięciu dniach oblężenia Połock wreszcie skapitulował, Węgrzy, mimo oficjalnego zakazu królewskiego, wzięli się za kradzieże, palenie i mordowanie. Wywołali tym protesty Polaków. Naszym bynajmniej nie chodziło o ratowanie moskiewskich obywateli. Prędzej o fakt, że sami powstrzymywani byli przez dowódców od podobnych działań. Tak pisał o tym pamiętnikarz Jan Dymitr Solikowski. Po wejściu do twierdzy połockiej odprawione są modły dziękczynne, a tymczasem Węgrowie pustoszyli i brali łupy z zamku, pomimo oporu Niszczyckiego, Pękosławskiego, Niemsty, Krasickiego i innych, którym straż powierzono. Lubo Węgry temu zaprzeczali, zwalając winę rabunku na Polaków, jednak te rzeczy publicznie się przedawały, jakoby król dozwolił Węgrom łupieży. W kolejnej odsłonie wojen moskiewskich, tej zakończonej oblężeniem Wielkich Łuk w tysiąc pięćset osiemdziesiątym roku, węgierscy hajducy wsławili się podpaleniem umocnień Wieliża, potem zdobyciem strategicznej pozycji pod twierdzą Uświat.
Trzystuosobowy oddział Węgrów oddał też reszcie wojska znaczne usługi, umacniając okoliczne drogi i ułatwiając tym samym pochód cięższym jednostkom. Pod Wielkimi Łukami, twierdzą stanowiącą główny cel kampanii tysiąc pięćset osiemdziesiątego roku, hajducy doprowadzili do podpalenia jej drewniano-ziemnych umocnień, co przyspieszyło kapitulację obrońców. Potem zaś, jak to mieli w swoim zwyczaju, rzucili się do rabowania, po raz kolejny wbrew zakazom Batorego i dowódców wyższego szczebla. W Wielkich Łukach węgierska piechota zapłaciła jednak wysoką cenę za swoją niesubordynację. Siekący Moskali żołnierze nie zadbali o ugaszenie pożarów trawiących umocnienia. Gdy ogień doszedł do magazynów prochowych, nastąpiła ogromna eksplozja. W jej wyniku zginęło aż dwustu Polaków i Węgrów zajętych rabunkiem i większość załogi broniącej wcześniej twierdzy. W gruzy obróciły się też moskiewskie fortyfikacje, które potem trzeba było mozolnie odbudowywać. Nie wspominając już o zdobycznej broni, artylerii i potencjalnych łupach. Uczciwie należy przyznać, że w rabunku Wielkich Łuków brała udział też czeladź obozowa. Wielu kronikarzy przyznawało jednak, że to hajducy grali w tym procederze pierwsze skrzypce. Znając ich wcześniejsze wyczyny, zdaje się to prawdopodobne. Tak sprawę opisywał Maciej Stryjkowski. Wnet Węgrowie do zamku wielką żarkością wskoczywszy, tak czerńców z krzyżami procesją idących, jako inszą Moskwę słusznym gniewem, mszcząc się swoich morderstwa, zapaleni, siekli małą różność męskiej i żeńskiej płci mając, tak iż krew indzie strumieniami płynęła i kopyta końskie okrywała, bo przez siedem tysięcy głów moskiewskich za maluczki czas poległo. Hańbę za niezbyt godny postępek hajducy zmazali w kolejnym oblężeniu tej kampanii. Tym razem Zawołocza, twierdzy położonej na wyspie na środku jeziora Podsosz. Tam Węgrzy odegrali kluczową rolę, budując pod ostrzałem mosty łyżwowe sięgające zamkowych murów. Po zaciętych walkach i Zawołocz skapitulowała. Z kampanią wielkołucką związana jest też anegdota przytoczona przez Łukasza Działyńskiego dotycząca hajduckiej chciwości i jej konsekwencji. Hajducy, chcący co zdobyć, szedł do komory bardzo ciemnej i nalazł tam niedźwiedzia wielkiego, co skoromochowie z nim chodzili. Mniemając, że bachmat był, chciał go wywieść. Wtem go niedźwiedź pod się zagarnął i począł go łamać, a on wrzeszczy, mniemając nasi, żeby tam Moskwa którego z naszych biła, skoczyli na ratunek i onego niedźwiedzia zabili.
Ostatnią wielką kampanią, w której hajducy węgierscy odegrali znaczącą rolę, było pięciomiesięczne oblężenie Pskowa między tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym a drugim rokiem. Nie zakończyło się ono sukcesem, ale i tak skłoniło Moskwę do podjęcia rokowań zakończonych korzystnym dla Rzeczpospolitej rozejmem w Jamie Zapolskim. Węgrzy, jak zwykle, wykazywali szczególną determinację. Na początku oblężenia zaatakowali Moskali przez wyłom w murze, zdobywając nawet dwie baszty. Ostatecznie wyparci zostali gęstym ogniem obrońców. dwudziestego siódmego października, niecałe dwa miesiące po rozpoczęciu oblężenia, grupa hajduków zdołała skutecznie ostrzelać fragment murów Pskowa, a następnie zniszczyć jego resztki za pomocą czekanów. Tym razem Moskali uratowały dodatkowe umocnienia ziemne. W czasie oblężenia, wyjątkowo trudnego ze względu na sytuację aprowizacyjną wojsk królewskich, co rusz wybuchały animozje między Węgrami a Polakami. Polacy klasycznie oskarżali Węgrów o niesubordynację, króla zaś o faworyzowanie swoich rodaków. Węgrzy zaś Polaków o tchórzostwo i opieszałość. Każdy o sobie najbardziej pamiętał, stąd kłótnie między Polakami i Węgrami tak zawzięte urosły, że się orężem na siebie porywali. Już dawniej żołnierze polscy rozgadywali po obozie, że Węgrzy z pogardą o nich mówią, nad wszystkimi wyżej się stawią, że sobie największą i najlepszą część łupów zagarnęli, że wszyscy inni jakby tylko dla ich chwały i korzyści walczą. Nieustanne kłótnie, przepychanki, czasem otwarta wrogość i bijatyki nie poprawiały sytuacji wojsk królewskich pod Pskowem. Sam król rzeczywiście zdawał się brać stronę swoich rodaków. Istnieje nawet legenda, jakoby niechęć do walki Polaków miała wynikać z narkotyzowania się przez nich nasionami derenia. Tak czy siak, również pod Pskowem węgierscy hajducy ujawnili się ze swoimi podstawowymi cechami. Z jednej strony walecznością, z drugiej awanturnictwem. Tak pisał o tym historyk Aleksander Bołdyrew. Z jednej strony żołnierze z Węgier byli postrzegani przez stronę polską jako awanturnicy, ludzie żądni łupu za wszelką cenę, a co za tym idzie, niekiedy niesubordynowani. Ich buta, odmienne obyczaje wojenne nawet wówczas niekorzystnie ich wyróżniały. Jednocześnie we współczesnej literaturze przedmiotu podkreśla się wysokie umiejętności taktyczne, kreatywność i determinację na polu walki, co zauważali nawet nieprzychylnie nastawieni kronikarze i pamiętnikarze. Rozejm w Jamie Zapolskim, podpisany w styczniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku, był wielkim sukcesem Stefana Batorego. Rzeczpospolita odzyskała w wyniku jego postanowień Inflanty oraz ziemię połocką.
Wówczas mogłoby się wydawać, że jest to zaledwie początek wielkich zwycięstw króla niemalowanego, jak sam siebie określał wojowniczy Węgier. Los spłatał jednak dawnej Rzeczpospolitej psikusa. Ledwie kilka lat później, w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym, monarcha zmarł. Zdecydowanie zbyt szybko. Wraz z Batorym z Rzeczpospolitej zniknęli oryginalni węgierscy hajducy. Zostali za to uformowani według siedmiogrodzkiego wzoru piechociarze wybranieccy. Choć byli to głównie polscy, litewscy i ruscy chłopi, to wraz z upływem lat i do nich przylgnęło węgierskie miano hajduków. Czasem formację tę zwie się też polsko-węgierską, dla podkreślenia jej genezy. W wielu opracowaniach nie rozróżnia się oryginalnych hajduków węgierskich z czasów Stefana Batorego i polsko-węgierskich formowanych od reformy batoriańskiej tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Tymczasem, choć podobne, były to jednak odmienne jednostki. W czasach Batorego wyraźnie rozróżniane w popisach wojskowych i innych źródłach. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału, komentowania i zostawiania łapek w górę. Możecie też wesprzeć mnie za pośrednictwem Patronite, YouTube i wpłat bezpośrednich na numer konta podany w opisie. Z góry wielkie dzięki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!